Cześć. Króciu, króciutka transmisja na żywo. Jak widzicie, jestem kompletnie goły. Znaczy, że w Poznaniu jest totalnie gorąco, a tu jeszcze mnie ludzie tak normalnie wkurwiają. Dopiero co włączyłem Facebooka i tam parę osób, którzy się wspólnie deklarują jako zagraniczni narodowcy, yy, zaczęli wychwalać panią Klepacką. No niech sobie wychwalają, mam to w dupie. Natomiast, yy, cześć, witam Mateo. Natomiast słuchajcie, nic mnie bardziej tak nie wkurwia, jak ktoś, który spieprzył z tego kraju jak szczur za granicę. Tam sobie spokojnie żyje, dobrze zarabia i nagle on krzyczy do kamery, że on jest prawdziwym Polakiem. Słuchajcie, prawdziwym Polakiem, katolikiem i tak dalej, i tak dalej. Ja mówię panom narodowcom, zarówno tym w kraju, jak i za granicą. Narodny, inaczej, patriotą się jest, kiedy się... Nie można być patriotą tylko dlatego, że staje się przed kamerą i pierdoli się trzy po trzy. To tak w skrócie. Ja nie wiem, czy się ze mną zgadzacie, czy nie, ale naprawdę, powiem inaczej. Słuchajcie, wiecie dobrze, że ja jeżdżę poza granicę teraz. I często za granicą mijam, szczególnie we Francji, często mijam cmentarze żołnierzy. Jakie one są czyściutkie, jakie one są zadbane. To tam są patrioci. Panowie narodowcy, przylećcie tu wreszcie do Polski i pokażcie ten swój patriotyzm. Posprzątajcie cmentarze, posprzątajcie ulice. Zróbcie kurwa wreszcie coś dla tej Polski.